Wiśnia, idź do przodu.
Tak wszystko idzie
No jebnij! Mówiłem jebnij. No jebnij! Mówiłem jebnij. Jebnij to. Siedzi. Ale kurwa, szła ładnie.
No. No. Jest bramka.
I...
Ręczka była. Wiśnia dolną piłę.
O, jest.
O.
Prawie, nie?
Brawo.
Dobra piła.
Ale mu
Uder!
Czemu skradnął teraz tak? Mógł to walnąć.
Ale Lester, bok.
Róg, róg jest.
Nasz, nasz, nasz.
Nasz, nasz, róg, tak jest. No róg, sędziej! Po nodze poszło! Cholera. No to jest ten kapitan, on tylko tam wali te górne piętra. Górne piętra.
O Jezus. Wyjdźcie stamtąd. Dobrze. Teraz. No jeszcze raz. Ale kto był spalony teraz? Ej! Czerwona, za to od razu, czerwona! Momentalnie! Jaka żółta, czerwona!
Czerwona! Czerwona!
Czerwona sędzia! Tak jest, brawo! Żółta, za to żółta, za takie coś? Tak, temu żółta też, prawidłowo.
Przemka!
Przemek, w pole karne wejdź z tym.
Uderz!
Uderz!
Po coś wszedł na to boisko w ogóle tam!
Ale tak chyba na nogi bardziej, bo tak to by już leżał. Dobrze, pięknie. Koniec, dobrze.